Jesteśmy na Gromda TV przed galą GROMDA 17 VABANG. Ze mną Szakal i Loko. Panowie, przed chwilą mieliście okazję spojrzeć sobie w oczy. Powiedz mi, Szakal, czy dostrzegłeś jakieś emocje w oczach przeciwnika?
Siemanko, witam wszystkich. Nie no, myślę, że tutaj nie ma między nami jakiejś złej krwi. Myślę, że to będzie bardziej wydarzenie sportowe. No i co? No, mam nadzieję, że jutro damy dobrą walkę, kibicom się będzie podobać. Na pewno jest to gdzieś napędzane tutaj, bo jesteśmy kibicami przeciwnych drużyn. Także na pewno przez media gdzieś to jest promowane. Dokładnie.
Tak jak twój przeciwnik powiedział, wywodzicie się ze środowiska piłkarskiego i o tym jest mowa. Powiedz mi, czy wychodząc do walki czujesz, że reprezentujesz tylko siebie, czy masz z tyłu głowy, że to jednak też jest ta ekipa, jest klub i są chłopacy?
Dopóki tu nie przyjechałem, to bardziej sądziłem, właśnie nie myślałem o tym. Dzisiaj to już takie było wszystko napędzane i już czułem, że może być ta walka się odbyć. I dzisiaj dopiero poczułem takiego kopa kibicowskiego. Raczej tutaj jak przyjeżdżałem, to nie miałem, raczej w ogóle o tym nie myślałem, nie? Także, a dzisiaj to już oficjalnie zapadło, także no, czuję, że na pewno się bardzo chłopaki cieszą, wszyscy kibice, to będzie fajnie się oglądało. A ja tam uważam, że walka będzie bardziej sportowa niż jakieś tam porachunki kibicowskie czy coś, to raczej nie ma z tym nic wspólnego, nie? Także mega fajnie i ja się cieszę bardzo z tej walki.
Dzisiaj na swoje social media wrzuciłeś taki filmik, jak jesteś żegnany w swoim mieście.
Tak jest.
I powiedz mi, czy taka atmosfera, bo z jednej strony to jest mega wsparcie, ale z drugiej strony czy czujesz przez to większą presję, że tyle ludzi na ciebie oczekuje, tyle ludzi cię wspiera, czy coś takiego odczuwasz?
Nie, myślę, że żadnej presji nie ma. Ja po prostu przyszedłem tutaj się bić, zrobić swoje. Jutro jest robota do zrobienia. Także myślę, że damy dobrą walkę i będzie się to widzom i kibicom podobało.
Ksywka Loko oznacza szaleńca? Dobrze mówię?
Tak, dokładnie, szalone.
Skąd się wzięła?
Mam tutaj tatuaż La Vida Loca i ogólnie chyba Gromda bardziej to naciskała na ten pseudonim. Ja tam mam trochę inny na co dzień, ale ten jest spoko i zgodziłem się jak najbardziej. Wszyscy uważają, że pasuje, także.
Ale przez to możemy się jutro spodziewać szalonej akcji, czy raczej podejdziesz na to na chłodno?
Mam nadzieję, że na pewno będą jakieś szalone zagrywki, ale nie, raczej typowo sportowo, będzie fajnie, na chłodno głowa i do przodu cały czas.
Czy czujesz się mocniejszy od swojego przeciwnika?
Czuję się dobrze. No.
Trenowałem praktycznie no, całe życie. Zacząłem też rok dobrze przygotowując się w Tajlandii. Ogólnie na co dzień trenuję kickboxing, no tutaj akurat musiałem się przestawić na ten boks. Także w boksie też się dobrze czuję i tym bardziej na gołe pięści myślę, że to będzie to.
Jeżeli miałbyś wskazać swoją cechę, która może zadecydować o jutrzejszym twoim zwycięstwie, to jaka to byłaby cecha?
Myślę, że charakter. Charakter na pewno. Gdzieś charakterem. I
Jeżeli ty miałbyś wskazać swoją cechę?
Mocne pierdolnięcie z prawej ręki. No i charakter ogólnie, nie? Mam tam jakieś plany, ale wiadomo, jak to jest. Jak nie dostaniesz pięścią w mordę, to zawsze jakiś jest plan, a później się to wszystko pada, więc ja tam nie mówię za dużo. Jutro będzie fajnie i myślę, że charakter na pewno tutaj będzie miał duże znaczenie.
Jeżeli miałbyś sobie wyobrazić tą walkę i jakoś ją opisać, taki twój idealny scenariusz, to jak ona by wyglądała? Mówimy o takim idealnym. Wiadomo, że ta walka może się potoczyć różnie. Idealny scenariusz jutrzejszej walki.
Idealny scenariusz to w czwartej rundzie, to dość późno, najlepiej jakby się zakończyło przez KO albo ze zmęczeniem przeciwnika. Fajnie, jakby to długo trwało, nie? Żeby widownia jak najbardziej się zaspokoiła.
Też chciałbyś takiej długiej, krwawej walki, czy raczej wchodzisz, szybko załatwiasz sprawę i lecisz do domu?
nie ma co tu za dużo gadać. Jutro po pierwszym gongu wszystko się wyjaśni.
Dziękuję panowie za tą rozmowę i życzę wam jutro takiej walki, jakiej naprawdę sobie i nam życzycie. Dzięki.
GROMDA 17. Don Diego versus Balboa 2. Wielki rewanż na żywo na gromda.tv.